Dzień dobry, dzień dobry, trzy bobry, trzy bobry. Witam wszystkich na kanale ConradTV i dzisiaj prezentacja komiksu Elektra. Tak jak już wspominałem przed jednym z poprzednich filmików, przy prezentacjach Cinemy Press Video należy do pokolenia TM-SEMIC i zamierzam zaprezentować trochę komiksów tego wydawnictwa, poopowiadać może o seriach, o tym, ale zanim przejdę do TM-SEMIC, to przedstawię ten komiks, bo TM-SEMIC wydawał komiksy Marvela, a później DC w Polsce od 90 roku, a rok wcześniej była próba innego wydawnictwa, no próba po prostu rozpoczęcia wydawania amerykańskich komiksów w Polsce i to było wydawnictwo AS Editor, <clears throat> założone przez dwóch panów, już naprawdę nie pamiętam, ale jeden chyba nazywał się Lachowiecki, drugiego nie pamiętam nazwiska. I wydali oni, znaczy nakładem tego wydawnictwa wyszło 5 zeszytów Conana w małym formacie w czerni i bieli i zdaje się adaptacja filmu Indiana Jones i Ostatnia Krucjata. I właśnie ta Elektra miała być <clears throat> takim, można powiedzieć, motorem napędowym wydawnictwa. To jest pierwsza część czteroczęściowej miniserii Franka Millera i Klausa Jansona. Na podstawie to jest takie streszczenie przygód Elektry z klasycznych komiksów Daredevila z lat 80. I tutaj część, to jest część pierwsza. Komiks jest, okładka jest oczywiście miękka, papierowa. Zwykła, mamy tak Elektra Marvel, Frank Miller, Klaus Janson i logo wydawnictwa. Odwracamy i mamy tutaj najpierw może stopka. Warszawa, 1989 rok, wydanie pierwszy nakład. 199, 650 egzemplarzy plus 350 egzemplarzy, czyli 200 tysięcy. To jest bardzo ważne, warte odnotowania, ponieważ komiksy TM-SEMIC takich nakładów nie osiągały. Pierwsze dwa numery Spider-Man Punisher 1.90 z czerwca 10 roku miały nakłady po 100 tysięcy. Ten ma nakład 200 tysięcy.
To jest chyba komiks Marvela, który w Polsce może się poszczycić największym nakładem, ale głowy nie dam. Wiem, że rok wcześniej ukazał się komiks Superman 50 lat w 1988 roku i to był, no to nie była żadne oficjalne wydanie, że tak powiem, tylko jakiś, można nazwać, samowolka, piracki przedruk i tamten komiks miał jeszcze większy nakład, chyba 350 tysięcy egzemplarzy. To był taki zbiorek wybranych historii z magazynu Action Comics. Tylko tamten komiks poza okładką to był czarno-biały, tutaj mamy kolor. <clears throat> I tutaj jest stopka, copyright Marvel Comics Group, 1993 rok, AS Editor 89, tłumaczenie Witold Nowakowski. Tytuł oryginału Elektra The Complete Saga, Book 1 of 4 The Wall. Tekst i rysunki Frank Miller, Klaus Janson. No. I tutaj mamy coś, co było dość niespotykane na polskim rynku. Przedstawienie, no, wstęp, wprowadzenie napisane przez Witolda Nowakowskiego zarówno do tejże historii, jak i wzmianka o Franku Millerze, a także nawet o wojownikach ninja. I tutaj na dole mamy wybrane tytuły innych komiksów Franka Millera. Daredevil Apocalypse Saga, Daredevil Love and War, Miłość i Wojna, to zdaje się wyszło. Daredevil Born Again Odrodzony to wyszło w Polsce. Daredevil and the Punisher Child's Play. To na pewno się ukazało w pierwszym tomie Punishera Essential wydanym przez Mandragorę. Znaczy poza tym w Polsce wyszło, to nie jestem pewien. Elektra Assassin Egmont wydał, to chyba nie raz. Ronin wydał Egmont, Wolverine, miniseria w kolekcjach Hachette wyszła i Egmont również wydał. Batman Mroczny Rycerz, no to wiadomo, Egmont, Batman Rok pierwszy Egmont. Także tutaj. <clears throat> No i o czym jeszcze warto wspomnieć? O tym, że praktycznie Ten komiks aż do 1995 roku był jedynym źródłem informacji na temat Daredevila czy Elektry, bo te postaci były w Polsce do tego czasu nieznane. Dopiero jak TM-SEMIC wydał Mega Marvel 2.95, gdzie była historia Daredevil, człowiek nieznający strachu, można było zapoznać się z tą postacią. I pamiętam w tamtych czasach, początku lat 90., to po prostu ci, co kupowali komiksy, wymieniali się potem między sobą, pożyczali sobie i właśnie w taki sposób trafiłem na ten komiks. Nie pamiętam, czy od razu zauważyłem, ale chyba tak, że to nie jest wydanie TM-SEMIC. Zawsze zastanawiałem się, czemu nie wyszła część druga. Ten komiks oczywiście w stanie jest, jak biorąc pod uwagę jego wiek, dość bardzo dobrym. Również są szywki, nie rozwala się. Jeśli chodzi o całą tę miniserię, no to w Polsce wyszła dopiero w miarę dość niedawno w ramach kolekcji Superbohaterowie Marvela. Kolory, biorąc pod uwagę wiek komiksu, są dość wyraziste. Tutaj może nie do końca widać, ale nawet, a możliwe, że nawet lepsze niż w pierwszych komiksach TM-SEMIC. Aha, oczywiście całe te klasyczne, można powiedzieć ten klasyczny run Elektry z końców Daredevil Franka Millera to został wydany przez Egmont w <clears throat> trzech czy czterech tomach. Wydawnictwo AS Editor wydało, a już wspominałem o tym Conanie i właśnie ja dzisiaj to mi tak bardzo nie przeszkadza brak koloru, ale <clears throat> jak byłem dzieckiem, to jednak komiksy kolorowe, komiksy czarno-białe, dlatego na przykład Conana z tego wydawnictwa nie mam i tego komiksu Superman 50 lat też nie mam, bo jednak kolor jest ten ważny, a ten komiks ostał się do dzisiaj. Pozostałe trzy części mam w oryginale już. Kupiłem kiedyś zeszytówki w oryginale.
Amerykańskie wydanie. A na przykład Conany wydane przez TM-SEMIC mam ten format taki sam i kolor. Naprawdę i kolory są dość intensywne, biorąc pod uwagę <clears throat> wiek komiksu i czasy. No tutaj jest biel śnieżyca, to już nie wygląda trochę dobrze. I tak w zasadzie co mógłbym... Aha, zdaje się, że się nie mylę, ale to jest najstarszy komiks wydany w Polsce, jaki mam, jeśli chodzi o, biorąc pod uwagę komiksy Marvela i DC. Jeszcze do Supermana 50 lat nie mam, a starszego komiksu tych Conanów nie mam. To jest... No i co jeszcze mogę wspomnieć? No, że <clears throat> to właśnie ten komiks zdecydował o tym, że firma wydawnictwo AS Editor upadło, gdyż jakaś, nie pamiętam teraz nazwy, już mniejsza o to, niemiecka spółka miała zainwestować i po to, aby rozwijać to wydawnictwo, być może zanim przed TM-SEMIC mielibyśmy AS Editora. I chodziło o to, że ten komiks miał zostać wydany w Polsce w nakładzie 100 tysięcy egzemplarzy, ale <clears throat> on był wydawany w profesjonalnej drukarni. Teraz już nie pamiętam, jaka to była drukarnia, tutaj może z tyłu będzie. Jeszcze zobaczę tam. Chodziło o to, że oni zgodzili się na minimalny nakład 200 tysięcy egzemplarzy, a jeśli dobrze pamiętam z informacji, które kiedyś znalazłem, to sprzedał się komiks ten w nakładzie 120 tysięcy. Czyli gdyby nakład był 100 tysięcy, to te pierwsze numery TM-SEMIC sprzedałby się w całości. I Niemcy by zainwestowali. Nie wiadomo, czy wtedy TM-SEMIC również przyszłoby do Polski, czy nie. Ale tak to wygląda. 80 tysięcy zostało, nie sprzedało się i dlatego Niemcy nie zainwestowali i firma zbankrutowała. Wydawnictwo upadło.
No, to komiks jest w takim samym formacie i z taką samą liczbą stron jak standardowy komiks TM-SEMIC. Zresztą miniseria Elektra Saga, no to wyszła w... Każdy numer miał właśnie 50 stron. Czyli to nie jest tak, że mamy tutaj dwa oryginalne komiksy w jednym, tylko jest część pierwsza, 50-stronicowa normalnie. Mam wrażenie, że jeśli chodzi o kolory, to niektóre strony wyglądają lepiej niż inne, ale i tak komiks się trzyma. Można powiedzieć bardzo dobrze. Dzisiaj można kupić za granicą z USA czy z Wielkiej Brytanii oryginał. Wydanie polskie jest w kolekcji, także dostępnościowo ta historia w całości, tak jak i zresztą innych komiksów, to nie ma problemu, tylko koszty wysyłki, szczególnie z USA, są czasami zabójcze, co powoduje, że się nie opłaca już kupować komiksów, chyba że ktoś kupuje większą liczbę. Też ciekawe, że w TM-SEMIC nie wpadli na pomysł, aby wydać te pozostałe brakujące części albo całość, na przykład Mega Marvel. Zamiast tego wydali Człowieka Nieznającego Strachu. A to musiała być w sumie dwie megi, bo łącznie to ma 200 stron.
Jeśli ktoś wymagał od komiksów jednak twardej oprawy czy kredowego papieru, no to ten komiks będzie dla niego takiej wielkiej wartości, ale jeżeli takie zeszytówki komuś nie przeszkadzają, a podejrzewam, że osobom z mojego pokolenia raczej nie, no to to jest perełka kolekcjonerska. Papier jest dobry i też mam wrażenie, że jest grubszy niż te TM-Semic, niektóre, szczególnie te końcowe. Tutaj mamy Daredevila po latach. Elektra wróciła. Miecz Sai. W komiksach TM-Semic jakość papieru często pozostawiała wiele do życzenia, także tutaj wygląda o wiele lepiej, także <clears throat> można powiedzieć, że gdyby to wydawnictwo nie upadło, to starałoby się jednak, aby te komiksy jakościowo prezentowały się no dobrze, żeby nie powiedzieć bardzo dobrze. Mega Marvel z Daredevilem ukazało się w 1995 roku, więc przez praktycznie ponad 5 lat to było jedyne źródło informacji na temat Daredevila i Elektry. Zresztą oni gościnnie w komiksach Marvela akurat się nie ukazywał, tak w Punisherze nie było.
W komiksach TM-SEMIC, no Daredevil był tłumaczony jako śmiałek, pamiętam, na początku przynajmniej. I tutaj mamy koniec już części tej pierwszej. Tak się kończy część pierwsza. Tył. Komiks Fan Club. Chcieli założyć coś na styl tego, co było w TM-SEMIC. Komiksy pocztą wpisowe 2000 zł. <laughs> Niestety. A przyjrzyjmy się na zdjęciu, znaczy na zdjęciu, przepraszam, na rysunku mamy tak. Thora, Kapitana Amerykę. Tutaj tych nie kojarzę. I tylna strona okładki zewnętrzna. Część pierwsza ściana. Aha, bo to jest, można powiedzieć, coś, co w TM-SEMIC było rzadkością, podwójna okładka. No to jest ten, a to jest niby przedłużenie tej okładki. Część pierwsza ściana. Tak to wygląda. Najstarszy komiks Marvela wydany w Polsce, 89 rok, AS Editor Elektra, część pierwsza ściana, Elektra The Complete Saga. Nakład 200 000 egzemplarzy. Zszywany, zszywki trzymają się do dzisiaj. Także <clears throat> myślę, że warto było pokazać ten komiks zanim przed rozpoczęciem przygody z TM-SEMIC. Także dziękuję. Na dzisiaj to wszystko. Jeszcze być może w przyszłości pokażę tę część drugą, trzecią, czwartą, którą mam w oryginale, ale to <clears throat> w dalszej przyszłości. Jeszcze nie wiem, jaka będzie kolejność prezentacji tych komiksów. Także dziękuję za uwagę. Na dzisiaj to wszystko i do następnego.